Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella. I Bella wróciła do mnie, słuchajcie, ale nie chcę mi powiedzieć jeszcze, dlaczego jej nie było, także jak nagramy odcineczek z Bloxburga, to wtedy się dopiero dowiecie, także oglądajcie filmiki na bieżąco.
Siemanko!
Gdzie ty, Bella, zniknęłaś już? A dzisiaj gramy sobie w gierkę, która nazywa się My Dragon Tycoon i tutaj jest to tycoon ze smokami po prostu, gdzie będziemy wykluwali smoki z tych naszych jajek, więc zobaczymy, jakie smoki uda nam się tutaj wykluć, jakie będą duże i tak dalej, także oglądajcie filmik do końca, a jeżeli wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, bo macie szansę wygrać paczkę z VitoShopu i wpadajcie na vitoshop.pl. To mój slime. <laughs> Oddawaj.
Nie, to był mój, a ty przyszedłeś, no, gotowe.
To był mój, ja byłem tu pierwszy. Ej, dobra, jak się wykluwa te jajka, bo ja nie wiem nawet.
O, ja tutaj wyglądałam. A ja idę tutaj do środka.
<laughs> No i co tam się dzieje?
Za zero kupiłam coś.
Co kupiłaś?
Za zero coś.
Co za zero?
Dropper też jest za zero.
Co? A gdzie ty masz w ogóle, a gdzie jest mój dropper?
Okej. No.
Gdzie jest mój tycoon?
Weź sobie go, musisz dotknąć.
Gdzie? A tam jest, dobra! Ja zapomniałem, że to jest tycoon, bo to wygląda trochę jak symulator, a to jest tak naprawdę tycoon, no i to jest dziwne w ogóle, co się tu dzieje, ale dobra, spoczko, zobaczymy, słuchaj, to ja już nie ogarnę na samym początku odcinka, ja nie wiem, dzisiaj jakiś taki dzień, po prostu chyba jest dziwny.
No. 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 Bardzo, bardzo.
Po prostu, dobra, okej. No i mylę się cały czas, jak mnie to już denerwuje po prostu, nie mogę powiedzieć ani jednego słowa normalnie. Zaraz nie wytrzymam.
A mi zabiera głos.
Dobra, okej, jestem tutaj. Dobra, mamy tycoon. Gdzie są pieniądze moje? Dobra, jesteś za 0.
Nie ma, zarób sobie najpierw, człowieku.
80.
<clears throat> A to mam więcej.
I za 0, tu znowu coś jest za 0. <laughs> O, dobra, są smoki. Jest okej.
Aha.
Mamy smoki tutaj. Dobra, leci coś. Coś się tutaj nabija. Okej, dobra, dobra. Jak nie widzieliście wczorajszego odcineczka, jak grałem sobie, słuchajcie, w takie piłeczki i takie obby z piłkami, było <laughs> fajne, to wpadajcie na ten odcineczek po prostu i dajcie znać, że jesteście z tego odcinka. I tyle. <laughs> Okej, dobra, lecimy dalej, słuchajcie, więc ja tutaj biję te slimy. Nie wiem w ogóle, po co ja je biję i co za nie dostaję, ale chyba kasę, tak mi się wydaje.
No zbierasz kasę. No pewnie, że tak.
Ale też jakiś poziom się wbija, nie wiem po co, nie wiem do czego, ale spoko, dobra.
Wow.
Kiedy otworzy się to jajko w ogóle? Ej, tu nazwę smoka można wpisać.
O, i jeszcze za Robuxy coś tutaj jest. Tak, nazwę smoka?
Evolution needed. Co?
Faktycznie.
Ej, nie mogę mu wpisać nazwy. Musi mieć jakiś wyższy poziom chyba po prostu.
Ja też nie. No dobra, okej. No tak, bo jest chyba za mały.
Dobra, mamy 200 kasy, tutaj mamy 300, okej. Więc kupujemy upgrader, kolejny upgrader.
No dobra, to takie coś.
O, i ten za Robuxy, od razu kupujemy za Robuxy.
Wallsy.
Benz, dobra.
Wiedziałam, że tak będzie.
Dzisiaj wydamy trochę Robuxów, trudno.
<clears throat> Wiedziałam.
Wallsy od razu i weapons mamy. O, nowe bronie będą.
Uuu, red carpet.
Dobra, kupujemy. Gdzie są te weaponsy?
Uuu.
Faktycznie, no te smoki tutaj zbierają nam jakby jakieś takie diamenty, po prostu je wrzucają. Te upgradery to są takie, że ten smok zieje ogniem tu chyba. <laughs> Tak to przynajmniej wygląda.
<laughs> Muszę iść bić te slajmy, bo kasa jest potrzebna.
I kupiłem te weapons, ale nic tutaj nie ma. O, dobra, mam shelf i światełka jakieś. A gdzie te weapons są?
Kupiłem i nie ma.
Ja jeszcze nie mam żadnych weaponsów.
Bez sensu.
Bo tutaj też jest jakaś kłódka, co nie? Na R i F.
Jest taka kłódka.
<clears throat> Na dole.
Nie wiadomo, o co tu chodzi, dobra.
No i nie wiem, o co tutaj chodzi.
Bijemy na razie to. Ej, tu mamy inwentory i mam sworda tylko.
Ej, ale PvP weźmy, otwórzmy.
Ale upgrade'ować można sworda, dobra. Zupgrade'owałem sobie o jeden.
Uuu. Dawaj PvP otwórz, człowieku.
Nie, nie otwieram, ja się boję jeszcze.
<laughs> Dawaj, ja otworzyłam.
Na razie. Nie, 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 ja nie otwieram, ja się boję.
<laughs>
Dobra, na razie muszę ten tycoon ogarnąć w ogóle, o co tu chodzi, bo to na razie to tak średnio mi to idzie.
Ale i tak do mnie nikt nie idzie.
<laughs>
<clears throat> No i levele też na dole są.
Są właśnie.
Spoko.
Dobra, słuchajcie, ja muszę tu robuxy jakieś wydać.
30% mam na razie.
Starter pack, o!
Ja dzisiaj gram bez Robuxów.
To mi się podoba. Auto, cashier, double money, exp double, dobra, tutaj mamy value pack za 800 robuxów.
Wow. I co?
Wow!
Aha.
Za 1500 robuxów jest coś epickiego.
Nie no, nie przesadzaj.
Dlaczego?
A tutaj jest...
A to za 800? <gasps> Nie stać mnie.
Uuu.
Dobra, ale starter pack mnie stać na pewno. Dobra.
Ty, jakieś kody tu można wpisywać nawet.
Dawaj starter pack robimy.
A nie, dobra, bo ja nie mam...
Dobra, mam Blue Sword. I coś jeszcze tam dostałem, ale nie pamiętam co teraz.
I chyba nawet Robuxów nie mam. Nie wiem.
Czekajcie. I golda dostałem 6000. Gdzie?
Pyk, okej, nigdzie.
A gdzie jest ten gold mój? Dobra, mam mieczyk jakiś lepszy. Wow, za 28 bije, dobra, jest spoko.
Teleportacja. <gasps> Wow.
6000 golda dostałem, jak ja golda w ogóle tutaj nigdzie nie mam do zbierania. To co tu chodzi? <laughs>
A mam jakieś bezsensowne rzeczy do budowania, które mi nic nie dają.
To jest za kasę? Nie wiem, o co tu chodzi. No właśnie, to jest dużo rzeczy takich, które nic nie dają na razie.
Tak, i najpierw musisz je zbudować, dopiero później ci się fajne pokażą.
Table, shelf, dobra. Są tutaj smoki, siedzą, dobra, okej. I tu już nie ma nic, więc teraz na zewnątrz muszę coś kupić.
Smoki? Tak, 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 dokładnie, ja już to zrobiłam.
O, dobra, dobra. Teleport floor, co to jest w ogóle?
No, <clears throat> to jest bardzo takie rozbudowane.
Jakiś teleport. Forest hub, dobra. Teleport do jakiegoś innego świata ogólnie.
Mhm.
Tutaj jakieś drzwiczki.
Jest taki tu na mapie, widzę nawet, że można się tam przejść.
Dobra, weapon shop, okej, dobra, mamy. Pierwszy weapon shop. Dragon Sword za 50 robuxów. Co on daje?
Serio, ja nie mam takich rzeczy.
Dobra, kupuję go. <laughs> Ja wszystko nakupuję, słuchajcie, i... A, i on jest słaby ten sword, więc niepotrzebnie go kupowałem, dobra.
I ci to w ogóle nie da.
To super.
Ale ciesz się, że w ogóle go masz, bo czasem jest tak, że wydajesz robuxy, a przecież nie masz, nie?
No, to dostałem, ale strasznie słabą rzecz.
Oszukują cię. O nie, 300 nie mam.
<laughs> Dobra, okej, bijemy tego slime'a nadal.
Niedobrze.
Level pierwszy ma.
Idę zbierać.
Dobra, okej.
Okej. Weapon shop w końcu.
Trochę expa dajcie więcej. Pyk, pyk, pyk.
W końcu. Wow, ale też trzeba sobie to kupić.
Pyk, dobra.
O nie.
Ej, no ja będę musiał chyba robuxy tu doładować, żeby double cash jeszcze kupić sobie.
<clears throat> Ja nie mam robuxów.
Bo to jest za 800, to mnie nie stać.
Ja nic nie doładowuję. Jakie chodzenie tutaj.
Dobra.
Trzeba zobaczyć te slimy.
800 mam kasy. Ale mam strasznie...
Bo się nie da inaczej.
Ej, dostałem niby 6000 golda, a ja nie wiem w ogóle, co za tego golda ja mogę zrobić.
6000 golda?
No, jak tu golda w ogóle nigdzie nie mamy.
No jak, no ale budować?
Nie, no to jest kasa. A gold to jest gold.
No.
Aha. To ja nie wiem.
Na ten smok kiedy wbije jakiś poziom?
Ha!
<laughs> O co tu chodzi?
Nie mam pojęcia.
Dobra, idę do tego innego świata. Forest Hub.
No czemu? A jak jesteś jeszcze za słaby, masz fajną broń czy coś?
A, dobra, nie wiem, idę tu.
Nie wiem, idę to.
Trudno, próbuję. Nie no, tu są jakieś takie robale i daję im radę na razie.
No.
Więcej kasy chyba dostaję.
Aha, one są mocniejsze pewnie niż slajmy.
No, trochę mocniejsze są.
No dobra, okej. To ja nie mam, bo ja mam drewniany mieczyk, to ja jeszcze się tam nie wybieram.
Dobra, spoko. Ale kiedy tego smoka ja będę miał, jak on ma drugi poziom?
Ale zaraz.
Jak go otworzyć?
A właśnie, bo ja też to muszę sprawdzić.
Czy on nabija poziom, jak ja biję tutaj ich? Chyba tak. 266, czekajcie. 266 ma. No, on nabija, dobra, jak się bije te potwory, to nabija się poziom smoka.
To. Aha, okej, rozumiem.
Także jest spoko.
O, też się tepłam do tego świata, bo sobie kupiłam tego.
Dobra. Okej, ma trzeci poziom mój smok teraz.
I tu są przeróżne w ogóle takie światy jeszcze w środku.
Siema.
Widzę.
Dobra, on jest za młody, żeby go nazwać jeszcze mojego smoka. Tak, jest bardzo dużo światów tutaj.
No zostaw mojego stwora.
Ej, no przecież ci pomogłem. O co ci chodzi?
Nie chcę takiej pomocy, bo zabierasz mi wszystko.
<laughs> Ja mam lepszy mieczyk teraz, patrz.
No idź stąd, masz swoje, słyszysz?
Cwaniaczku. <laughs> Nie mam właśnie.
Co ja do ciebie mówię? Tu są, zobacz, ile się zespełniło.
Ej, dobra, tu jest kolejny świat, ja idę tutaj. Są jakieś doniczki.
No właśnie. O, no to bij te swoje doniczki.
Dobra, biję doniczki. Tylko czy ja im dam radę?
Ja biję
Może dam na razie. Jakoś.
te żuczki takie. Bo to są żuczki.
Pyk, dobra, dałem im radę. Ale ciężko się już je bije, bardzo ciężko.
Okej, jeden załatwiony. No dobra, to ja wracam do siebie, bo lubię pobudować.
Ja też muszę coś zbudować właśnie. Ale tutaj załatwię jeszcze kilka tych, nie, jedną doniczkę jeszcze załatwię.
I muszę ogarnąć z tym dragonem.
I lecę do siebie, bo mam dużo kasy, więc coś tam uda się pewnie zupgrade'ować. A tam level 10 trzeba mieć do kolejnego świata.
Właśnie.
Także już dalej na razie nie wbijemy.
O, Great Sword.
Dobra, lecimy.
Serio? To nie ma czegoś takiego, że ja już mogę coś kupić?
Home. Wow, jest teleport, spoko.
Jest teleport, no.
Dobra, 600.
Jest, jest. Ale ja już nic nie mogę kupić.
Dobra, mam sworda kupiłem.
U siebie. I co teraz ja mam robić?
Jak nie możesz?
Nie mam już nic. A nie mam. Mam.
Ten ma ile? 12?
Uwaga, mam. Mam dropper, na który mnie nie stać.
32. Equip. Gdzie ty masz?
<laughs>
A, jest dropper, dobra.
Co? Jest, jest.
A, mnie stać na niego, dobra, mamy. I na upgrader też mnie stać.
Mnie zaraz też.
Wow, na wszystkie upgradery. Dobra, kupuję kolejne robuxy, wydaje.
No to fajnie. Nikt się ze mną nie chce bić, to wyłączam te PvP.
<laughs> Ty, no ja się mogę z tobą pobić.
Ha, teraz? <laughs> Jak ty jesteś mocniejszy? To jest nie fair.
Ja zawsze byłem mocniejszy.
No pewnie chciałbyś.
Ej, dobra, Evolve! Ej, dobra, smok teraz ten się robi.
Tak?
Coś mi się...
Się robi?
Wow, jaki fajny!
I co? No i w końcu...
Żółty taki smocur mały.
Ale ja mam takiego...
Haha! Chodź zobaczysz mojego smoka.
A, to takie jajko, co chodzi za tobą.
Tak, jajko się zmieniło w smoka teraz.
A, że jajko się zamieniło w smoka. Dobra, a gdzie ty masz swoją bazę?
Ej, farmę jakąś tutaj robię już w ogóle.
Farmę? Nie mam farmy.
No, ja już robię.
Oho, już widzowie znaleźli.
Tak? Tu jestem, widzisz mnie?
No. Nie.
To przyjdź tu, pokażę ci smoka mojego.
Teraz tak, no, widzę. Widzę, widzę. Już chwila, no co, po drodze będę slajmy sobie załatwiać.
Jaki jest epicki. Czy mogę mu nazwę teraz dać? Mogę go nazwać!
Pewnie tak. No widzisz.
Dobra, Hektor.
<laughs> Dobra, Hektor, jak zwykle.
Hektor.
Nawet nie myślisz o żadnym innym, nie?
Benz, dobra, działa.
Więc...
A głowę mogę mu zmienić. O ja cię.
No, czemu nie mogę tego bić?
Którą ja chcę mu dać? Ta jest fajna.
Okej, idę.
O, jakie oczy groźne. Dobra, te oczy groźne. Jaki kolor ma mieć?
Hektor nie ma oczu groźnych.
Niebieski. Nie, białe.
Idę.
Co tu chodzi?
Przyszłam.
I2, body, o. O, ja niebieskiego zrobię.
O! Jaki fajny. Hm? Ja takiego mam, tam gdzie jest upgrader.
Dobra, okej. Chyba udało mi się. Finish. Patrz, jakiego ja mam. <laughs> Haha!
Uuu.
To jest mój smok teraz.
No, fajny.
Uważaj, uważaj na Hektora, bo jest PvP on! Dawaj, włączaj!
Ale ja mam off.
Włączaj PvP!
Nie, bo ty masz jakiś kozacki miecz w ogóle.
Włączaj PvP, słabiaku, szybko!
Nie, nie.
<laughs>
A co on ci jeszcze coś daje w ogóle?
Nie wiem, co on mi daje właśnie.
Idź ty.
Czy on bije teraz?
Na bank.
Ej, bije razem ze mną te slajmy.
Poczekaj. Aha, no to ja się z tobą nie biję.
Kto tu ma PvP włączone? Dawać. Ej, fajnie teraz.
Nie wiem, czy ktoś ma w ogóle włączone. No fajnie teraz.
Z tym smokiem spoko. Nazywa się Hektorek, fajnie, elegancko.
Ja jeszcze tak nie mam.
Dobra, idziemy tutaj budować dalej w takim razie.
Ale zaraz sobie kupię.
Dobra, pyk.
Ale który musiałeś mieć level?
Nie, tutaj później takie coś budujesz w tym tycoonie i tam możesz ewoluować.
No mam. To może to będzie to.
Smoka.
Bo na razie jeszcze mi upgrader został.
Dobra, beczki, carrot field.
Uuu, dwa upgradery.
O!
Jakaś baza?
Co ja tu mogę robić?
O, no rozumiem, o co chodziło. Już, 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 zaraz będę miała tyle.
Ej, tu coś klik mi pisze, a ja nie wiem, o co chodzi.
Już, już.
A, dobra.
No to nie klikaj.
Farmę mam jakąś w ogóle.
Okej. Już, otwiera się, otwiera się.
Coś tu będę ten, farmił. <laughs> Ogólnie.
Jaki ładny.
Jakiego ty masz? Brzydkiego jakiegoś pewnie. Nawet nie patrzę na niego.
Śliczny jest. O, to znaczy żółty jest.
Ale może go na różowo, bo może dać customize tam później i ten.
Taki sam jest, jak twój.
Jak dasz tam na tego smoka po prawej stronie, po lewej stronie co masz, to tam ogarniasz.
Dobra, wiem, co mnie uczysz.
No bo ty nie wiesz właśnie, to muszę ci powiedzieć.
Tak, ja nie wiem. Muszę się zastanowić, jak ma się nazywać.
Dobra. Czwarty poziom dopiero, what? Dlaczego to tak długo się robi? Jakiś lepszy mieczyk by się przydał.
Okej. Teraz głowa.
Pyk, pyk, pyk. Ale możemy upgrade'ować ten mój mieczyk. On za ile był tu do upgrade'u? 4000, ja cię kręcę.
Głowa typ A.
Pyk, pyk, dobra.
Będzie głowa typ A.
Piąty poziom.
Oczy. Haha, jakie śmieszne oczy.
Piąty poziom, muszę upgrade'ować ten mieczyk, słuchajcie. Żeby był lepszy.
Takie oczy.
Okej. Teraz kolor mu dam.
Dobra, pyk, pyk. Ale dlaczego to mamy zablokowane? Jak to odblokować? Dragon... Aha, bo jak będzie większy, to wtedy będziemy mogli tu coś odblokować.
No widzisz.
Te kolejne umiejętności jakieś.
To co ty nie wiesz?
Więc spoczko.
O, brzuszek. Mogę mu kolorować nawet.
Pyk, pyk, pyk. Tak, wszystko można pokolorować.
A i te różki. Dobra, okej. Finish.
Dobra.
Mam. <clears throat> Pyk. Zamknięte.
Dobra.
<laughs> Ha, śmieszne.
Nawet nie chcę patrzeć na tego twojego smoka.
Pff, to se nie patrz.
Bo jest na pewno jakiś brzydki. Jeszcze na pewno Phoebe się nazywa.
No, twój jest brzydki. A właśnie, że nie.
No, ciekawe, to jak inaczej niby.
Takiej się nazwy nie spodziewasz.
No, bardzo to jest ciekawe.
Jak przyjdziesz, to zobaczysz.
Dobra, cornfield.
<clears throat> O, Farm Road też mam.
Budujemy farmbox.
Okej.
O ja cię, ile ja tu farmy zrobiłem.
Pilary. Lightsy. Roady znowu.
Pyk, dobra. Tutaj już mogę zebrać coś.
Barierki. O, i marchewka będzie. Spoko.
Tak, mam marchewkę właśnie.
O, i napis.
Zebrałem teraz tutaj. I trzeba tam klikać, żeby to się posadziło w ogóle.
Trzeba te slajmy. Tak?
Tak. Tylko musisz wyłączyć mieczyk wtedy, jedynkę włączyć.
Ojejku. No bo właśnie ciągle macham.
Tak, i on to właśnie nic nie daje wtedy.
<laughs> Dobra, to idę na właśnie marchewki.
Wow, jak ładnie to wygląda.
I klikam. Okej, dobra, i ona sobie rośnie.
Ej, to w sumie teraz na tej farmie można stać i sobie klikać, bo to bardzo szybko rośnie ogólnie.
Tak?
Najlepiej jakby samo się to zbierało. I za to kasy dostajemy w ogóle też.
No, nie ma czegoś takiego. Ale muszę iść teraz niestety na slajmy, bo mamy mało kasy. Ale w sumie z dragonem będzie lepiej.
Jabłuszka nawet teraz. Jocie, co tu się dzieje?
O nie.
Przecież tutaj teraz trzeba cały czas na tej farmie stać.
A macie, a macie.
To jakiś auto farmer dragon by się przydał. Ale 100 robuxów już kosztuje, ja już nie mam pieniędzy.
No, przydałby się, ale to nie jest tak.
Wydałem wszystkie robuxy.
Widzisz? Ja może mam z 10? Nie wiem.
No to nie wiem, to jest coś za 30.
Ej, czemu mam pokratkowaną nazwę?
O, mogę, ej, za 80 mogę. Dobra, bye.
Muszę coś zmienić.
Okej.
Uwaga.
O! Dobra, on mi tu zbiera.
Co?
Jak kupisz sobie za robuxy, to one same zbierają. Te smoki zbierają ci na farmie.
Ja nic nie kupuję.
Ale epic.
Ja nie mam żadnych robuxów, dajcie spokój.
<laughs> Tutaj wszystko jest za robuxy, słuchajcie, w tej grze. Praktycznie.
Ej, czemu mnie przeniosło nagle?
Gdzie?
Nie wiem, stałam i gdzieś na kawałek drogi mapy.
Tak?
No, mnie przeniosło.
No to nieźle.
O, ty masz już ten.
Dobra, second floor już mam. Do kupienia.
Ty masz już nazwę.
Mam nazwę. Gdzie nazwę?
A widzisz, jak to na zewnątrz.
Nie wiem, gdzie mam. Tak? A, to muszę zobaczyć.
No, zobacz sobie.
Czekaj, bo ja drugi poziom sobie zrobiłem już.
No, proszę bardzo. Wiem, bo jestem tutaj blisko.
Pyk, wchodzę na górę. Filary, pyk.
O, proszę.
Dobra, już nie mam pieniędzy więcej.
Zabieram ci twoje slajmy.
Zostaw! To moje.
I takich nie bijesz.
Gdzie jest nazwa?
No, na górze.
A jest, farma moja.
Na tam ono.
Nazwana, dobra. No to spoczko. Fajnie.
Jest to spoko.
Dobra, drugie piętro, zobaczymy, co tam na tym drugim piętrze uda się zrobić.
A ja nie będę miała.
Zostaw moje slajmy, idź stąd.
Oddaj! Ha! I co?
O, nie chcesz zobaczyć?
Chcesz PvP?
Nie chcesz mojego zobaczyć peta?
Cwaniaczku? Poka.
Zobacz.
A jak się nazywa?
Tylko pokratkowało mi nazwę.
A jaką ma?
Pikuś.
A, Pikuś. No bo może przez to, że si jest.
No i nie działa. Ale zmieniłam na sy i też nie.
A, no to nie wiem, to nie można może, nie wiem czemu. To dziwne.
No to będą takie kratki.
No to trudno.
Ważne, że ja wiem.
No właśnie, <laughs> że ty wiesz właśnie.
<laughs> Idę po kolejnego. Można kolejnego?
Co, smoka?
No.
Nie wiem jak. A gdzie się je zbiera?
Nie wiem jak.
No właśnie, ja też nie wiem.
<laughs> Ale to znajdę.
Dobra, mam tutaj światełka.
O. <clears throat> Tu jest jakiś zaczęty.
Okej, idę na górę.
Go zaraz załatwię.
Pyk. Dobra, desk kupujemy. Nie, nie kupiło mi się.
No, zanim ja desk kupię.
Inkubator. I tu konwojers.
O!
I co w tym inkubatorze?
Widzisz? No.
Jakiś mam inkubator, ale nie wiem, o co chodzi.
No to pewnie coraz bliżej już.
No nie wiadomo właśnie.
Nie, to jest nie ta strona. Muszę iść na marchewki.
O, konwojer, dobra, udało się kupić. Jest dropper tu kolejny na górze do kupienia.
O, widzisz? No.
Dobra, jest spoczko.
Ja ci wszystko muszę mówić.
Tak, ty mi mówisz, ciekawe co ty mi powiedziałaś. Ale ten sklep to jest w ogóle bez sensu, bo tu są tylko dwa miecze do kupienia i je kupisz i jest koniec w ogóle i tam nic więcej nie można kupić już.
O. No. No i w sumie bardzo dobrze, bo tak naprawdę ja nigdy w tych grach nie używam wszystkich broni.
<laughs> Aha, to jest tylko trzy można mieć, no to spoko.
Więc ja się z tym zgadzam.
No to ja się nie zgadzam z tym.
Dobra, też mam napis. Okej, aha, i już na kukurydzę mnie nie stać, no dobra.
Dobra, na górę. Cyk.
Ale faktycznie jest to fajne, że za te warzywa dostajemy kasiorkę.
Tak, dostajemy kasę za te warzywa. Tylko trzeba je zbierać albo kupić sobie właśnie smoka, który ci automatycznie zbiera, więc ten smok jest fajny taki, co automatycznie zbiera,
No. Nie, nie mogę. Nie stać mnie na to.
ale nie masz robuxów, więc sobie nie kupisz go.
Nie mam.
Dobra.
Ale nawet szybko to idzie, jak już i tak tu jestem.
Ja muszę ten drugi dropper u góry ogarnąć.
No ja może kiedyś tą górę ogarnę.
Cyk, dobra.
Na razie robię kukurydzę.
I ile mam teraz? 1200. Dobra, powinno się udać kupić ten dropper na górze.
Dobra, to ja stąd idę.
Dobra, pyk, tutaj.
Czyli najpierw muszę zrobić całą farmę, dopiero inne rzeczy mi się pojawią?
Tak, wtedy znowu w środku będziesz mogła drugie piętro zrobić.
O ja.
Dobra, tego dropera kupujemy.
Aha, dobra, okej.
Dobra, i tutaj teraz znowu jakieś kamienie idą. Dobra.
Co?
Spoko, ale teraz powinno szybciej to iść trochę. Dobra, idę do tego kolejnego świata, jeszcze tam mam piąty poziom.
Dobra, klikam.
Dobra, idę się teleportnę tutaj.
Uuu. Ja mam czwarty.
Dobra, Forest Hub.
Jejku, te warzywa.
Dobra, i tutaj są te robale. Dawajcie mi te robale.
Robale.
Pyk, pyk, pyk.
Robale. 600.
No, one więcej dają expa dużo.
Okej, mam golden corn, czyli wielka będzie kukurydza.
Tak wielka taka kukurydza rośnie.
O, i pumpkiny. Okej, jeszcze pumpkiny i chyba to będzie wszystko.
Chyba tak.
Nie, jeszcze jabłka.
A jeszcze jabłuszka są, no, dokładnie.
Nie mam ich. Teraz mi się dopiero pojawiły.
Dobra, tutaj idę te doniczki pobić trochę.
O nie, tak to nie będzie.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, ja mam piąty poziom, a ty który?
Dobra. Jabłko.
Czwarty.
Czwarty? Ej, to i tak dużo, ja szósty już teraz wbiłem.
No.
Ale i tak mi idzie to powoli, ale to patrz, jak kupiłem sobie ten starter pack i dostałem tego golda, na którego nie wiem, co mam wydać, pewnie w późniejszym etapie gry to jakoś jest.
To szybko już teraz. No.
Albo gdzieś się smoki kupuje, a ja tego nie wiem.
Mhm. To może to nie było takie opłacalne?
No, raczej nie, właśnie. Czekaj, ja się muszę przejść na środek tej mapy i zobaczyć, czy tam się czasami smoków gdzieś nie kupuje, czy coś.
No. To idź i zobacz, bo coś takiego może być.
W ogóle tam jest taki świat właśnie. Taki zbudowany jest coś. Czekaj, bo na środku tu nic nie ma.
660.
Ej, nie, to jest jego taki tycoon. <gasps> Jejku, jaki on jest wielki, ten tycoon.
Ja cię kręcę. Ja. Dobra.
Nie, tutaj nie ma takiego shopu, żeby wejść do shopu.
Pumpkin. A faktycznie Farmer Dragon, okej. No dobra. Ale nie będę go.
Nie ma tutaj takiego shopu, żeby kupić sobie smoka, więc nie wiem, o co tu chodzi.
No to jeszcze nie wiem, jakbym miała, to bym się zainteresowała, a tak to...
<laughs> Dobra, bo ja bym chciał, nie wiem, ewoluować tego smoka albo kolejnego sobie kupić, a tutaj widzę, że na razie jest lipa.
<laughs> To nie. Pewnie się da, tylko właśnie trzeba to poszukać. Okej, idziemy na górę.
Nie wiadomo, o co tu chodzi.
W takim razie.
Trudna jest ta gierka.
Pyk. 300 bardzo.
Dobra, upgrader kupujemy. I dropper kolejny.
Światła.
I kolejny upgrader i już mnie nie stać na kolejny.
I idziemy na górę.
Ale tu już spoko działają.
Aha, czyli mnie w ogóle nie będzie stać.
Weapon shop, ej nie, drugi weapon shop jest na górze.
Ale bez sensu tu jest trochę zrobione, bo najpierw filary zamiast upgrade'ów są nam dane.
No tak.
To jest takie średnie, bo tak się nie robi.
Tak jest ogólnie tutaj.
Jejku, ile warzyw. Faktycznie ten dragon by się przyznał.
No ja też muszę zbierać. No, przyznałby się. Na pewno by się przyznał.
<laughs> Przydał.
U mnie jeden tutaj zbiera, ale to jest, wiesz, jeden to malutko.
O, jaka ładna ściana.
On tych pieniędzy tutaj zarabia.
Mega to jest. Ładnie wygląda w ogóle ten cały tycoon.
Nie no, epicko jest zrobiony, ale jest bardzo rozbudowany. Bardzo mocno jest rozbudowany tutaj ten tycoon.
No i spoko.
Dobra, czy uda mi się to kupić? Dobra, to kupię ten weapon shop. I co my tutaj mamy? O, Axa i taki za 70 Robuxów fajny sword jest, ale nie stać mnie. Ale lipa, słuchajcie.
Ale nawet widzisz, że tutaj nikt PvP nie ma, to po co ci to?
No właśnie. Słuchajcie, jeżeli odcineczek wam się spodobał i chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek z tego Tycoona, czyli My Dragon Tycoon, to zostawcie koniecznie 20 tysięcy łap do góry, a taki odcineczek nagramy. Subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym odcineczku na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!